Podsumowanie i pożegnanie lipca 2025. Pożegnania i zakończenia to część życia. Zawsze jest taki moment, kiedy przychodzi coś lub kogoś pożegnać. Najtrudniejsze pożegnanie to kiedy przychodzi rozstanie związane ze śmiercią. Pożegnanie i podsumowanie każdego miesiąca to piękna praktyka, która przygotowywuje na te większe pożegnania, rozstania i zakończenia. Jak minął Twój miesiąc, jak minął Tobie lipiec, co się pięknego wydarzyło, a na co czekasz, żeby już się zakończyło. Pożegnanie to również otwarcie nowego rozdziału, który już za chwilę. Podsumowanie to docenienie samego siebie. Jak docenisz siebie w lipcu?